Aby utworzyć zamówienie, należy przejść do kartoteki zamówienia, następnie wcisnąć przycisk plusa, wybrać odbiorcę. Możemy wybrać już istniejącego bądź dodać nowego. Należy jednak pamiętać, że przy dodawaniu nowego odbiorcy należy uzupełnić pola takie jak kod, nazwa oraz PESEL lub numer N I P. Następnie przechodzimy dalej. Kolejnym krokiem jest konfiguracja typów dokumentów, rejestrów płatności oraz innych ustawień. Następnie wskazujemy, jakie towary chcemy dodać do zamówienia. Gdy mamy już wszystkie towary, przechodzimy do opcji dalej. Możemy opcjonalnie dodać komentarz do zamówienia, a następnie wciskamy przycisk wyślij. W tym momencie możemy wydrukować zamówienie bezpośrednio po jego wysłaniu. Zamówienie zostało wysłane.